Tym razem wyjątkowo chciałbym nie mieć racji, ale to, co zapowiedziałem trzy miesiące temu, dokładnie się dzieje. W wywiadzie powiedziałem o mojej strategii na końcówkę hossy i zagraniu, które już dziś przyniosło mi naprawdę ogromne zyski.
I moim betem na koniec hossy jest Solana, ponieważ aktualnie jest ona na bardzo wysokich wycenach, ale jest to głównie spowodowane tym, że jest na niej wiele memecoinów i po prostu inwestorzy lubią gdzieś tam grać na tych memecoinach, żeby pomnażać kapitał wielokrotnie. Troszkę uprawiają taki hazard i wydaje mi się, że ten wolumen na Solanie jest głównie tym spowodowany, ale fundamenty leżą na tym projekcie, więc gdy będę widział, że rynek jest już na tyle przegrzany, że czas odpalać shorty, będę celował właśnie w Solanę.
Bardzo cieszę się, że short na Solanie w momencie, kiedy była ultra przegrzana, wyszedł perfekcyjnie, ale muszę zaktualizować jedną rzecz, mianowicie końca hossy jeszcze nie widać i moim zdaniem przed nami jest jeszcze kilka miesięcy, które będą zielone dla rynku. To, że Solana zaliczyła pięćdziesięcioprocentowy zjazd od A T H już teraz, nie dziwi mnie, ponieważ mieliśmy ostatnio dużo wydarzeń, takich jak cała afera z prezydentem Argentyny i Librą, które spowodowały to, że inwestorzy stracili ogromne środki i wiara w Solanę po prostu podupadła. Niemniej jednak, patrząc na rynek całościowo i pomijając już tą Solanę, wszystkie fundamenty nadal wyglądają bardzo pozytywnie, więc na ten moment nie widzę żadnych przesłanek, które mogłyby spowodować krach na przykład na Bitcoinie. Oczywiście, jeśli zaczną pojawiać się elementy sugerujące na możliwą korektę całego rynku, będę Was o tym informował na swojej grupie, a jeśli chcesz uzyskać do niej dostęp, sprawdź moją stronę internetową, do której link masz w bio mojego profilu.